Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj przychodzę do Was, kochani, z premierką. Premierka wznowa. No zdrapeczki chyba nie było, różowy diament, natomiast było białe złoto, różowe błoto, także myślę, seria trwa. Zdrapeczka bardzo ładna, fiolet, tak, jeżeli dobrze widzę, z różem, błyszcząca. Ta warstwa, podejrzewam, że będzie się kulawo drapać, ale zobaczymy. No ładna wizualnie, ale wiecie, no zdrapka nie ma być ładna, a ma dawać wygrane. Koszt jest to 5 zł i oczywiście bajer, bo szukamy wygrywających liczb w naszych liczbach i dodatkowo szukamy takiego, no nie wiem, brylancik, diamencik, pewnie diament, skoro nazwa różowy diament, i wygrywamy przypisaną kwotę, jeżeli go znajdziemy. Także oczywiście nie zabłysnęli. Stopni wygranych mamy 10, 5, 10, 15, 25, 50, 100, aż do 200 tysięcy, czyli głównej wygranej. I tak, dzisiejszy odcinek zainwestowała moja mamcia. Mamcia dzisiaj rano wyleciała z powrotem do Anglii. Powiem Wam, no jest mi ciężko z tym, mimo że jestem stara, że tak powiem, baba, no to łezka poleciała. No, nie lubię, powiem Wam, rozstawać się z mamą. Bardzo długo się nie widziałyśmy, bo półtorej roku ponad. Niby teraz była długo, ale wiecie, jak to jest. Fajnie by było mamę mieć przy sobie, no ale nie można mieć wszystkiego. Ktoś powie, jesteś dorosła baba, masz swoje życie, rodzinę i tak dalej. Zgadza się, ale mama to mama. Tyle w temacie. W każdym bądź razie mama właśnie przed wylotem była ze mną w sklepiku i to ona mi zakupiła te zdrapeczki na kwotę 40 zł. Ja oczywiście <laughs> namówiłam ją, żeby mi te zdrapeczki kupiła, jako że nowe zdrapki, srutu, tutu, ładnie i tak dalej. Mamcia się zgodziła, mi je kupiła, ale nie ma pojęcia, że ja właśnie je teraz po powrocie do domu nagrywam. Także trzymajcie kciuki, zostawiajcie łapeczki, subskrybujcie kanał. Może uda się doczołgać do tych 3000, będzie konkurs. No jak nie, to trudno, trudno. Zobaczymy, co będzie dalej. 40 zł, tak jak mówiłam, inwestycja mamy, wygramy coś, to będziemy na plusie. Nie wygramy nic, no to nie będzie nic. Numerki, jakie mamy, to 45, 23, 37, 3, 15, 9, 21 i 47. Bierzemy się za drapanie. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Powiem Wam, statyw sobie obniżę, bo w nogę od statywu jak gadam, a jest dziurka, To normalnie, powiem Wam, słychać tak jakby echo szło. Ja słyszę, nie wiem, czy Wy słyszycie. No i bierzemy się za drapanie. Zdrapeczka z numerem 45. Zobaczymy, czy cokolwiek będzie. No rzeczywiście ciężko, powiem Wam, się drapie. Przynajmniej mi. Mamy 16, 35, 23 i 4. I co my tu mamy? 21, 1, 19, 33, ósemeczka, dwójka, 14, 17, szósteczka i 18, czyli zaczynam od pustaka, gdzie te kontrolne. Tutaj widzę coś. BN, no niestety. Kolejna zdrapeczka, numerek 23. Kulawo się drapie, naprawdę. I szukamy 36, 16, 31 i 3. A mamy 23, 35, 32, same oboki, 14, 33, 17, 30, 29, jedyneczka i czwórka. Także bida z nędzą. EB, EB, jak te piwo. Wezmę sobie łyka kawki, pozwólcie. Kolejna zdrapeczka z numerem 37. No, słabo to widzę. I mamy 1, 28, 13 i 24. A mamy 27, czyli zaczynamy bokiem, ale jest tutaj, co to jest? Diament. No to zera nie będzie. Szaleństwo. Trójeczka, 11, 21, 19, czwórka, 33, 23 i 31. A tu mamy standardowy piątal. Tak jak mówiłam, nic to nie mnoży. Kontrolne na piątala BBB. Ok. No to ja już jestem 5 zł na plusie. Zobaczymy, czy to jedyne 5 zł. Zdrapeczka z numerem trzecim. Wygrywające liczby to 22, 29, 31 i 36. A mamy 13, 23, 34, 30, 32, oboki, 33, 27, 28, 24 i 35. Także dno i kilo mułu. Kontrolne znowu EB, chyba dali te same. 15, Kasiowa 15. Coś mi się cholera nos zapycha. I szukamy takich liczb jak 11, 1, 35 i 2. Ja w ogóle nagrywam Wam tą premierę, wrzucam, znaczy się nastawiam, żeby nie była już tam o bladym świcie. I jadę dzisiaj, wyjeżdżam i mamy 28, 26, 34, czwóreczka, 19, trójeczka, 12, 18, 17 i 13. Kolejny pustak, tragedia. UR. No, nie będzie szału. Zostały nam chyba 3 zdrapki. Zdrapeczka z numerem 9. No ale co począć? I mamy 6, 9, 3 i 19. Mamy 31, w ogóle nie mamy takich wysokich. 27, jedyneczka, 13, 22, 8, 7, 17, 14 i 4. Kolejny pustak. Masakra. RB. Przedostatnia zdrapka, numerek 21. I szukamy 18, 26, 28, matko, jak to ryje. I 30. Oj. Zaczynamy obokiem, 17, 27 kolejny, 13, 29, 31, wysyp oboków, 23, 34, 20, 24 i 12, N, N, O, po prostu porażka i ostatnia zdrapka z numerem 47. I szukamy takich liczb jak 12, 6, 3 i 35. A mamy 17, 14, 7, 22, 24, 29, 34, 2, 11 i 16. No porażka na całej linii. B, U, B, dokładnie. Nie ma co nawet podsumowywać. Jedyne pocieszenie jest takie, że mój wkład był żaden, czyli ja nic nie straciłam. 5 zł na 40. Jest to mój plus, bo tak jak mówiłam, inwestycja jest mojej mamy, mimo że nie wie, że ja tu teraz nagrywam i drapię na kanale, ale to akurat <laughs> nieważne w tym momencie. Także no mam 5 zł, nie wiem, co zrobię z taką kasą, życie sobie chyba ułożę. Mam nadzieję, że Wy wydrapiecie w końcu majątek w tych zdrapeczkach, żebyście wygrywali minimum od tego 100 w górę, a najlepiej tutaj pierwszy stopień. Żegnam się z Wami dzisiaj. <clears throat> Nie wiem, jak z komentarzami będzie, ponieważ mówię, wyjeżdżam, już jestem spakowana, wsio jadę, na dworzec cisnę, także na pewno nie będę na bieżąco przez parę dni. Mamcia wyleciała, także trzeba, wiecie, wracać do pracy, szkoleń i tak dalej. Trzymajcie się cieplutko. Do usłyszenia w kolejnym odcineczku. Zdrówka. Pa, pa, pa.